Ze wszystkich chłopaków z mojej okolicy najfajniejszy był Frank. Zakumplowaliśmy się i wszędzie razem łaziliśmy. Zupełnie dobrze obchodziliśmy się bez innych chłopaków. Oni zresztą i tak właściwie wyrzucili Franka ze swojej paczki, więc się ze mną zaprzyjaźnił. Nie był podobny do tego Dawida, co ze mną wracał do domu po lekcjach. Miał dużo więcej mocnych punktów niż Dawid. Za jego przykładem zacząłem nawet chodzić do katolickiego kościoła. Rodzicom to się podobało. Niedzielne msze były okropnie nudne. Poza tym musieliśmy jeszcze chodzić na religię. Wkuwaliśmy katechizm, same pytania i odpowiedzi. Nudy na pudy. Kiedyś po południu siedzieliśmy na ganku przed moim domem. Czytałem Frankowi na głos katechizm. Akurat przeczytałem, że Bóg ma cielesne oczy i wszystko widzi. Cielesne? Zdziwił się Frank. No. To znaczy takie? Zacisnął pięści i zasłonił nimi oczy. Jak butelki po mleku, powiedział. Z pięściami wbitymi w oczodoły odwrócił się w moją stronę i parsknął śmiechem. Ja też zacząłem się śmiać. Długo się śmialiśmy. Frank pierwszy przestał. Myślisz, że słyszał? Chyba tak. Wszystko widzi to pewnie i wszystko słyszy. Boję się, powiedział Frank. Może nas zabić. Myślisz, że nas zabije? Nie wiem. Posiedźmy i poczekajmy, tylko się nie ruszaj. Siedź jak siedzisz. Siedzieliśmy więc na schodkach i czekaliśmy. Długo to trwało. Może nas tak od razu nie zabije, powiedziałem. No bo gdzie mu się w końcu śpieszy? Odparł Frank. Odczekaliśmy jeszcze godzinę i poszliśmy do niego do domu. Akurat składał model samolotu, a ja chciałem rzucić okiem. Któregoś dnia postanowiliśmy wreszcie pójść pierwszy raz do spowiedzi. Poszliśmy do kościoła. Znaliśmy jednego księdza, akurat tego najważniejszego. Spotkaliśmy go kiedyś w lodziarni i zagadał do nas. Raz nawet byliśmy u niego w domu. Mieszkał tam zaraz obok kościoła z jakąś staruszką. Długo tam siedzieliśmy i wypytywaliśmy go o Boga. Na przykład, ile Bóg ma wzrostu? Czy po całych dniach przesiaduje w fotelu? Czy chodzi do łazienki tak jak wszyscy? Ksiądz nie odpowiadał wprost, ale i tak był dosyć fajny. Fajnie się uśmiechał.
Po drodze myśleliśmy o tym, że mamy się spowiadać. Zastanawialiśmy się, jak to będzie. Niedaleko kościoła przyplątał się do nas bezpański pies. Był bardzo chudy i pewnie głodny. Przystanęliśmy, żeby go pogłaskać i podrapać po grzbiecie. Ech, szkoda, że pies nie może iść do nieba, powiedział Frank. Dlaczego nie może? Najpierw trzeba być ochrzczonym. Właściwie warto by go ochrzcić. Myślisz? Niech ma tę szansę. Wziąłem zwierzaka na ręce i weszliśmy do kościoła. Zanieśliśmy psa do kropielnicy. Ja go trzymałem, a Frank pokropił mu łeb wodą święconą. Ja ciebie chrzczę, powiedział. Wynieśliśmy go na dwór i puściliśmy. O, od razu inaczej wygląda, stwierdziłem. Pies przestał się nami interesować i gdzieś sobie poszedł. Wróciliśmy do kościoła. Najpierw przystanęliśmy koło kropielnicy. Zanurzyliśmy czubki palców i przeżegnaliśmy się. Uklękliśmy w klęczniku przy konfesjonale i zaczęliśmy czekać. Za firanki wyszła gruba baba. Wydzielała jakąś silną woń. Kiedy nas mijała, wyraźnie poczułem, jak od niej zalatuje. Ten silny zapach mieszał się z zapachem kościoła, a kościół śmierdział szczyną. Ludzie co niedziela przychodzili na mszę, wąchali tę szczynę i nikt nie narzekał. Chciałem powiedzieć o tym księdzu, ale jakoś nie umiałem. Może to świece tak śmierdziały. Wchodzę, rzekł Frank. Wstał i zniknął za firanką. Długo nie wracał. Kiedy wyszedł i uśmiechał się do ucha do ucha. Było super, naprawdę. Teraz twoja kolej. Wstałem, odsunąłem firankę i wszedłem. W środku było ciemno, ukląkłem. Przed sobą widziałem tylko kratkę konfesjonału. Frank twierdził, że za kratką jest Bóg. Usiłowałem sobie przypomnieć, co przeskrobałem, ale jakoś nic nie przychodziło mi na myśl. Klęczałem i łamałem sobie głowę, ale niczego nie pamiętałem. Nie wiedziałem, co robić. No dalej, odezwał się jakiś głos. Powiedz coś. Ten głos był wyraźnie rozgniewany. Nie spodziewałem się, że usłyszę głos. Myślałem, że Bóg czasu ma w bród. Zląkłem się. Postanowiłem nakłamać. Dobrze, powiedziałem. No więc kopnąłem ojca, przeklinałem matkę, ukradłem jej pieniądze z torebki. Wydałem je na cukierki. Spuściłem powietrze z piłki.
Zaglądałem jednej dziewczynce pod sukienkę. Kopnąłem matkę, zjadłem własnego gila z nosa. To chyba wszystko. A, jeszcze ochrzciłem psa. Ochrzciłeś psa? To był mój koniec. Popełniłem grzech śmiertelny. Nie było sensu dalej się w to pchać. Wstałem i poszedłem sobie. Nie wiem, czy głos za kratki kazał mi ileś tam razy odmówić zdrowaś Mario, czy nic nie powiedział. Odsunąłem firankę i zobaczyłem, że Frank na mnie czeka. Wyszliśmy z kościoła na ulicę. Czuję się oczyszczony, rzekł Frank. A ty? Nie. Nigdy więcej nie poszedłem do spowiedzi. Była jeszcze gorsza niż msza o 10:00.